Which is very good Fernando. We need to keep this distance to Michael for when he stops. We need to keep close to Michael. Okay, mate, we need to be close to the next couple of laps.
Lights go off, the 2008 World Championship will be underway. And it's go in Australia! Cracking start, someone stalled at the back.
Na pewno przejście na symulator rFactor to dobra decyzja. W rFactorze jazda wymaga większej precyzji i opanowania. Tutaj każdy, nawet lekki uślizg ma znaczenie. W dodatku na serwerach nie ma lagów, przez co walka o tytuł będzie bardziej widowiskowa, a sporne sytuacje będą lepiej rozstrzygane.
Wyścig, który wzbudził największe emocje, to zdecydowanie finał pierwszego sezonu i wyścig o Grand Prix Brazylii. Przed tym wyścigiem pojawiały się różne specjalne newsy, wywiady, artykuły. Dwaj kierowcy walczący o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej dostawali różne rady od kierowców spoza ligi, także zainteresowanie finałem było naprawdę ogromne. A wszystko dlatego, że różnica pomiędzy pierwszym a drugim zawodnikiem w klasyfikacji generalnej wynosiła zaledwie jeden punkt. Po wyścigu o W Grand Prix Japonii, gdzie Borys już mógł zapewnić sobie tytuł mistrzowski, popełnił błąd w pit-stopie i spadł z pierwszego na trzecie miejsce. Przed incydentem Borysa ja jechałem na trzeciej pozycji za nim i za Żółwikiem. Kiedy usłyszałem przez radio, że Borys ma problemy w pit-stopie, ruszyłem szaleńczą pogoń za Żółwikiem. Wiedziałem, że jest to jedyna szansa, żeby jeszcze odzyskać żeby pozostać w walce o tytuł. W przeciągu kilku okrążeń nadrobiłem około 5-8 sekund straty do Żółwika i doszedłem do niego jakieś jedno okrążenie do końca wyścigu. Pierwszy atak na najdłuższej prostej został bardzo chamsko zablokowany przez Żółwika, który zajechał mi drogę i o mało nie wypadłem z toru. Pod koniec ostatniego okrążenia kolejna próba ataku, tym razem udana. Na długim lewym zakręcie wszedłem na wewnętrzną, później hamowanie. Oprócz tego Żółwik jeszcze najechał na tarkę, wpadł w poślizg, spin, no i spokojnie dojechałem na pierwsze miejsce do mety. Grand Prix Brazylii rozpoczęło się dla mnie ciekawie. W kwalifikacjach dopiero trzeci czas, z dosyć dużą stratą do Borysa. Start wyszedł mi nawet nieźle. Wyprzedziłem Żółwika, lecz na pierwszym zakręcie zostałem lekko wypchnięty przez Fifula, partnera Borysa z teamu. Nie wiem, czy to było specjalnie, czy nie. W każdym razie straciłem trochę czasu i pozycję. Jednak już pod koniec pierwszego sektora wyprzedziłem z powrotem Fifula i miałem trzecie miejsce. Potem ruszyłem w pogoń za prowadzącą dwójką, czyli Żółwikiem i Borysem. Borys prowadził, lecz po błędzie w pierwszym zakręcie drugiego sektora wyprzedził go Żółwik. Po kilku okrążeniach Borys popełnił ten sam błąd na tym samym zakręcie, jednak nie zdołałem go wyprzedzić. Bardzo umiejętnie zablokował manewr, moją próbę ataku. Potem koło 10. okrążenia kolejny błąd Borysa. Wypadł na ostatnim zakręcie na trawę. Wtedy wyprzedziłem go i na tym samym okrążeniu kilkaset metrów dalej zjechał do pit stopu. Po wyścigu wielka radość Ferrari, ja zdobyłem tytuł mistrzowski. Ferrari ogólnie jako w klasyfikacji konstruktorów też wygrali. No i wielka, wielka złość i rozczarowanie w teamie Super Aguri, gdzie Borys przegrał mistrzowski tytuł zaledwie o 3 punkty.
No tak, bardzo wielkim minusem jest to, że w symulatorach rFactor w ogóle nie pada deszcz, przez to nie ma w ogóle dramaturgii.
Taką dramaturgię trochę powoduje samochód bezpieczeństwa, ponieważ w tym sezonie moment zjazdu do pitlane zależy od tego, jak szybko zużywają się opony i osoby, które zjadą do alei serwisowej tuż przed wyjazdem samochodu bezpieczeństwa, no to są w komfortowej sytuacji, są w stanie jeszcze rozgrzać opony, natomiast osoby, które nie zjechały do alei serwisowej, są na straconej pozycji, bo stracą dodatkowo 20 sekund. Gdyby był deszcz, byłaby jeszcze większa dramaturgia, co można było zauważyć w trzech wyścigach całej historii SpeedManii, ponieważ tylko 3 razy padało od początku tej ligi. Na początku w Malezji był bardzo ciężki monsun. Kierowcy nie dawali sobie w ogóle rady. Droga hamowania była praktycznie dwukrotnie dłuższa, było dużo spinów, trudności z opanowaniem bolidu. Sensacyjnie wygrał wtedy Kaptur, wszyscy byli zdziwieni, ale widać było, że dawał sobie w tych warunkach najlepiej radę. Drugim wyścigiem było Grand Prix Niemiec. Tam w zasadzie nie padało, raczej była lekka mrzawka i bardzo ryzykownym manewrem popisał się Siemin, który zjechał do pit lane, jednak jak się okazało, musiał na kolejnym okrążeniu z powrotem zjechać, ponieważ nie padało, a tor zaczął przesychać. W ostatnim wyścigu pierwszego sezonu w Grand Prix Brazylii, kiedy Darek zapewnił sobie tytuł mistrzowski, również padało, ale nie od początku wyścigu, tam dużo zależało od tego, kto miał jaką strategię. Taką strategię bardzo dobrą miał Korybut, ponieważ moment, kiedy zaczął padać deszcz, on miał swój pit stop. Przez to tylko 2 razy był w pit stopie, a wszyscy pozostali musieli zjeżdżać 3 razy. Spowodowane to było w tym, że mieli wcześniej 2 pit stopy, a później musieli zjechać jeszcze raz, zmienić opony. Ja, jak się okazało, nie musiałem zjeżdżać ten trzeci raz, jednak wolałem okrążenie po okrążeniu zjechać drugi i trzeci raz.
Mój najciekawszy wyścig w SpeedManii to wyścig o Grand Prix Turcji w czwartym sezonie. Startowałem z pole position, lecz zaraz na starcie wyprzedził mnie Żółwik oraz Fifulo. Już na drugim zakręcie Fifulo popełnił błąd i przede mną był już tylko Żółwik. Przez następne okrążenia walka z Żółwikiem, którego wyprzedziłem przez chwilę, potem z powrotem on mnie. Przy kolejnej próbie ataku popełniłem błąd i wyprzedził mnie Fifulo. Byłem wtedy trzeci, lecz zajęło mi to zbyt dużo, dużo czasu, żeby wyprzedzić z powrotem Fifula. Następne okrążenie już walka z Żółwikiem o pierwsze miejsce. Po wyprzedzeniu go on zaraz uderzył mnie w tylne koło i spadek na trzecie miejsce. No i potem Żółwik oddał mi pozycję, lecz chwilę później roztrzaskał go Korybut. No i dla niego już praktycznie był po wyścigu.
Potem miałem trochę straty do Fifula i przez cały pierwszy sprint próbowałem go dogonić, lecz pociągnął go najbliżej na sekundę. Po pit stopie miałem chwilową walkę ze Szwają, którego wyprzedziłem po dwóch okrążeniach i pod koniec stintu dogoniłem również Fifula, z którym stoczyliśmy dosyć kontrowersyjny pojedynek przed wjazdem do pit stopu. Po swoim pit stopie Fifulo jednak nie był w stanie mnie dogonić i odniósł zwycięstwo.
Po tym jak ligowy mod został zmieniony na symulator rFactor, nie ma jednego czy dwóch pretendentów do końcowego triumfu. Jest teraz ich bardzo wielu, co pokazały testy. Bardzo wielu kierowców jest w ścisłej czołówce. Czasy są bardzo wyrównane, stawka jest bardzo ścieśniona, ale największe szanse chyba mają kierowcy Renault oraz Ferrari. Bardzo starają się również ich dogonić kierowcy Red Bull Racing i małymi kroczkami im się to udaje. Myślę, że tak w środkowej części sezonu już powstanie taka wielka trójka, ale są również pojedynczy kierowcy, którzy na jednym czy dwóch torach mogą zaskoczyć, między innymi Korybut, Panzer, Dawcio czy też ja. Ten sezon jest jedną wielką niewiadomą.